Poseł Grzegorz Braun, Konfederacja. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, no imponująca jest ta <laughs> praca wasza, bo z jednej strony to jest jakaś nieprawdopodobna łatanina, o czym sami mówicie, że naklejacie łatę na łatę, pruje wam się coś tam w tych specustawach antywirusowych, przemyciliście jakieś lub czasopisma, więc już tego nie musicie załatwiać tym razem, ale z drugiej strony jakaś dalekosiężna myśl niesłychanie tajemnicza w swojej dalekosiężności, bo z jednej strony ja polecam szanownym naszym rodakom lekturę tej ustawy, bo jak pięknie ta ustawa pokazuje, do jakiego poziomu troski o byt nasz doczesny ustawodawca schodzi. Ta ustawa, proszę państwa, między innymi zajmuje się wyrobami rękodzieła ludowego typu bielizna, z wyłączeniem jednakowoż biustonoszy, gorsetów, szelek, pasów do pończoch i tak dalej. W ustawie, brawo, a z drugiej strony transport, uwaga, lotniczy i kosmiczny. I czytając, że transport lotniczy i kosmiczny, perspektywicznie myślący ustawodawca przewiduje, że będzie w Polsce ten transport kosmiczny, na co ja się bardzo cieszę, pytam o to, czy już gdzieś jakieś mamy jego zalążki, bo jeśli go nie ma, no to przecież jesteście w stanie w 5 godzin przegłosować następną ustawę, przeprowadzić, przeprocedować.
Pytanie, panie pośle. Pytanie, panie pośle. Dobrze, dziękuję bardzo. Czas minął.
Przypomniało mi się, że ostatnie słowo, pani marszałek, przypomniało mi się, że w Związku Sowieckim, zanim on się jeszcze nazywał sowieckim, a był bolszewią, to towarzysz Feliks Dzierżyński stał na czele takiego stowarzyszenia do spraw zaprowadzania komunizmu na nieodkrytych jeszcze planetach.
Dziękuję bardzo. Panie pośle, ostatnie. Ale nie, panie pośle, już naprawdę nie idźmy tą drogą. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Pan poseł Tadeusz Tomaszewski, klub Lewica.
Więc pytam o transport kosmiczny.
Bardzo proszę.